Halo, halo! O, panowie się akurat tutaj załapią. Witajcie, kochani, pozdrawiam was z Jastarni. Właśnie siedzę od strony otwartego morza. Troszeczkę tam widzicie, jak fale szaleją w tle. A jestem niesamowicie wdzięczna Panu Bogu, że dzisiaj, choć miało padać, nie spadła na mnie jeszcze ani jedna kropla deszczu i że mogę cieszyć się tym pięknym czasem, e, takimi jeszcze ostatkami fajnej pogody. E, I dzisiaj, kiedy to oglądacie, mam urodziny, więc też bardzo, bardzo Was proszę o modlitwę. E, gdybym tak miała powiedzieć, o co szczególnie i co tak, e, o czym marzę, e, pomyślmy chwilę, żeby to było tak naprawdę szczerze, prosto z serca. Ja myślę, że szczególnie proszę Was o modlitwę, o pokój serca, e, o takie skupienie na Bogu, o tym, żeby pamiętać o Nim w ciągu dnia e, i o to, żebym zawsze była w środku Bożego planu i żebym dostawała potwierdzenia, że jestem na odpowiednim miejscu, bo sobie myślę, że tak naprawdę po czym można poznać, że dobrze żyję, że te na razie dwadzieścia sześć lat mojego życia to był dobrze przeżyty czas, że żadna chwila nie była stracona, że była wartościowa. No właśnie po tym, że Pan Bóg daje mi potwierdzenie, daje mi znaki, pokazuje, że mnie prowadzi i wtedy rzeczywiście wiem, że choćby było trudno, to ma to sens. Choćby wydawało mi się, że błądzę, że właśnie potykam się, że podjęłam jakby złą decyzję, że mogłam coś rozwiązać lepiej, pewnie nieraz mieliście takie przeświadczenie, no to że jeżeli to było częścią Bożego planu, to jest wszystko okej. Naprawdę nie masz się czym przejmować. Dlatego tak właśnie szczególnie proszę Was o taką modlitwę, o to bycie w środku Bożego planu, bo myślę, że to jest w ogóle najważniejsze. I dzisiaj będziemy czytali sobie z tego pięknego miejsca. Jejku, jak się cieszę, że możemy właśnie tutaj czytać Słowo Boże. Ewangelia według świętego Łukasza, dziewiąty rozdział, od pięćdziesiątego pierwszego do pięćdziesiątego szóstego e, wersetu. O, możecie sobie zobaczyć, jak tutaj siedzę na jakimś dosłownie kawałku kamienia, bo to nawet nie jest kamień. I uwaga, zabieramy się za czytanie. Gdy dopełniały się dni jego, muszę patrzeć, żeby dobrze było, gdy dopełniały się dni jego wzięcia z tego świata, postanowił udać się do Jeruzalem i wysłał przed sobą posłańców. Ci wybrali się w drogę i weszli do pewnego miasteczka samarytańskiego, by przygotować mu pobyt. Nie przyjęto go jednak, ponieważ zmierzał do Jeruzalem. Widząc to, uczniowie Jakub i Jan rzekli: Panie, czy chcesz, byśmy powiedzieli, niech ogień spadnie z nieba i pochłonie ich? Lecz on, odwróciwszy się, zgromił ich i udali się do innego miasteczka. Oto Słowo Boże. O, jak pięknie świeci słońce, jak fajnie grzeje w twarz. Naprawdę super. Słuchajcie, e, mamy tutaj taką sytuację, gdzie Jakub i Jan, trochę wyrywni, trochę niecierpliwi, chcą od razu ukarać tych ludzi, którzy nie przyjęli ich Jezusa. I może nawet mają rację, no bo przecież gdyby Jezus przychodził przez twoją miejscowość, czy byś go nie przyjął? Jeżeli byś go przyjął, abyś wiedział, że najpierw był u twoich sąsiadów i oni e, no nawet, nie wiem, nie odebrali domofonu albo odebrali domofon i powiedzieli Panu Jezusowi nie, to czy nie byłbyś na nich zły? Czy nie miałbyś powodów, żeby ich ocenić? Może i byś miał. I może ci mieszkańcy mieli jakieś swoje powody, dla których nie przyjęli Jezusa, a może nie mieli. Niezależnie od tego, zobaczcie, jak reaguje Jezus. On nie chce, żeby uczniowie e, wypowiadali te słowa. Niech ogień spadnie z nieba i pochłonie ich. On, on nie chce. Odwróciwszy się, zgromił ich i udali się do innego miasteczka. Jezus po prostu był skupiony na tym, co ma zrobić, na zadaniu, na swoim posłaniu, na tym, dokąd zmierza i nie zatrzymywał się na tamtym etapie właśnie na takich rzeczach. Najprawdopodobniej miał do tego dystans, to była dla niego błahostka, co innego wtedy było ważne. Więc w ogóle po pierwsze widzę Jezusa, który po prostu jest skupiony na tym, co On ma zrobić, a nie na ocenianiu innych ludzi i ich postępowania. Po drugie, i to mnie tak bardzo dzisiaj porusza, widzę, że po prostu Jezus nie osądza przedwcześnie. W ogóle my nie powinniśmy osądzać, Ale on, który mógłby to zrobić, mógłby wykorzystać moc, którą ma. On nie osądza przedwcześnie. Dlatego, że on wie, że to jeszcze nie jest ten czas i to miejsce. On wie, że ci ludzie jeszcze nie dowiedzieli się wszystkiego, że jeszcze nie wykorzystali wszystkich swoich szans i możliwości, że jeszcze nie doświadczyli tego wszystkiego, co ma ukształtować ich serca i pokazać im różne ważne rzeczy. I po prostu ocenianie, karanie ich już teraz byłoby przedwczesne. I sobie myślę o tym, że ja, mimo że nie jestem Jezusem, mimo że nie mam tej mocy, którą On ma, i tak nieraz wyrywam się do tego, żeby kogoś ocenić i żeby już powiedzieć, jaki on jest. A tak naprawdę przecież ten człowiek jest w środku swojego życia. On mógł wielu rzeczy nie przeżyć, które ja przeżyłam i które mi coś pokazały. On może mieć teraz trudniejszy czas. Coś może być dla niego wyzwaniem, co dla mnie nie jest, bo po prostu jest inny, bo na przykład ma taką osobowość, takie umiejętności. E, ale też po prostu jest słaby jak każdy, jest słaby jak ja. I tak sobie myślę, kurczę, jak trudno mi jest czasami powstrzymać się od tej oceny. Jak trudno jest mi spojrzeć z wyrozumiałością i po prostu dać czas tej drugiej osobie. Dać czas, że ona może dojrzeć do pewnych rzeczy później niż ja. A do wielu za to już dojrzała, do których ja nadal nie dojrzałam. I jakby dlaczego oceniam mm, według obecnego czasu? Przecież to nie jest koniec naszego życia, żebyśmy my byli rozliczani. Przecież nie wydarzyło się jeszcze wszystko. I podoba mi się dzisiaj ta postawa Jezusa, który potrafił się powstrzymać przed ukaraniem tych ludzi, mimo że mógł to zrobić. Że mając tak ogromną moc, tak ogromną wiedzę i mądrość, tak ogromną łaskę, która spoczywała na nim, on mógł wszystko. A i tak powstrzymał się. Powstrzymał się przed oceną. I pewnie wiecie i znacie coś takiego, że im lepiej wam coś wychodzi, im bardziej jesteście dobrzy w czymś, tym bardziej będziecie surowi w ocenie innych właśnie w tej kwestii. W tej rzeczy, która jest waszą działką, która jest waszą mocną stroną. E, dlaczego? Dlaczego? Dlaczego ja mam kogoś surowo oceniać tylko z tego powodu, że mi tu idzie dobrze? I no, myślę, że to jest bardzo trudne, bardzo trudne, żeby się powstrzymać. I że potrzeba od ogromnej wyrozumiałości, żeby różnych ludzi zrozumieć i pomyśleć sobie, każdy jest inny. Każdy ma łaskę, która jest trochę inna i uzdalnia go do robienia innych rzeczy. Każdy ma inne umiejętności.
No i dzisiaj czuję się właśnie wezwana do tego, żeby spojrzeć z wyrozumiałością, żeby spojrzeć wiedząc, że każdy z nas jest inny. Panie Boże, dzisiaj proszę Ciebie właśnie o to, żebyś dał nam tą łaskę cierpliwości, której potrzebujemy. Jeżeli się teraz wyrywamy i chcemy już kogoś ocenić, chcemy już e, komuś dać jakieś kazanie, chcemy już e, podjąć jakieś takie decyzje, które może będą krzywdzące, może będą bardzo surowe dla drugiej osoby. Panie Boże, powstrzymaj nas, jeżeli to wynika z naszej pychy, jeżeli to wynika z naszej cierp- niecierpliwości, a tą cierpliwość powinniśmy jeszcze mieć. Powinniśmy, powinniśmy po prostu dać przestrzeń tej osobie, żeby rozwijała się zgodnie z Twoim planem i tempem, do jakiego jest uzdolniona przez Twoją łaskę. Więc Panie Boże, prosimy Ciebie, daj nam tą cierpliwość i wyrozumiałość i łagodność, bo my chcemy skupić się na tym, do czego Ty nas powołujesz. I właśnie jeszcze być dobrzy jak chleb, by ten człowiek przy nas mógł się rozwijać i mógł poznać Ciebie zgodnie z Twoim planem, Twoją kolejnością i Twoim tempem. Chwała Tobie, Panie. Bądź uwielbiony, Panie Jezu. Bądź uwielbiony, Panie, w tych ludziach, którzy nas denerwują, których nie rozumiemy, jak oni mogą robić coś tak źle, tak wolno, tak nieumiejętnie. Bądź uwielbiony, Panie. Bądź uwielbiony, Panie, w tych osobach. Ich wszystkich umiejętnościach i zdolnościach, ich całym pięknie i dobru, które mają w sobie. Bądź uwielbiony, Panie. I może właśnie dzisiaj ten odcinek jest dla Ciebie znakiem, żeby się powstrzymać i żeby nie reagować tak surowo, jak chciałeś może właśnie to zrobić dzisiaj czy w najbliższym czasie. Może ten odcinek jest właśnie wezwaniem dla Ciebie do większej cierpliwości i wyrozumiałości wobec ludzkich niedoskonałości, nieumiejętności, braków, których może Ty nie masz. Więc bądź pobłogosławiony tym odcinkiem. Pozdrawiam Ciebie z pięknej Jastarni. I co? I wszystkiego dobrego. Be grateful.